Dobra, hej, cześć, witajcie.
Z tej strony Zilanka.
Jedek. Tak dzisiaj inaczej, bo też inaczej się widzimy w innej grze, w której nie byliśmy już od roku. Nie pamiętam, czy ten rok temu powiedzieliśmy?
To już tyle minęło?
No, w zasadzie nawet bym powiedział prawie równo rok.
<laughs> Dobra, wszystko fajnie, ślicznie, ale trzeba ruszać.
Tak.
Co, nie gotowe, jak zwykle.
Nie, próbuję się trochę ściszyć.
Ból, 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 ból. O nie, nie założyłam akwalungu. Butla i płetwy.
Bo tu gdzieś miałaś włączone radyjko czy coś takiego. No, więc rok temu się widzieliśmy.
A, możliwe.
Nie pamiętam, czy na którymś odcinku powiedzieliśmy, że przerwiemy to wszystko, czy nie. Ale no tak właśnie jest. Ja nie miałem dzidy w ogóle, więc ja muszę gdzieś... Nie masz pewnie żadnej. A nie, mam resztkę dzidy.
Powinna być u mnie w skrzynie.
Mam resztkę dzidy, ale...
No to dawaj, ja już tu czekam przy rybkach.
To dobra, to czekaj. Wezmę od ciebie najwyżej. Tak na zaś.
Masz butle i płetwy? Jak nie masz, to nawet nie ma sensu, żebyś ruszał.
Nie mam butli. A trzeba?
No, bez butli to ty nawet się w ogóle nie ruszaj. Ja idę sobie dorobić drugą, bo jedna to...
Łe, ja nie wiem, z której skrzynki wziąłem. Jakaś butla jest jeszcze.
No to weź sobie, jak masz jakąś.
Butle i co mówiłaś? I płetwy.
I płetwy polecam też.
A są też jakieś, nie wiem, czy ja teraz tobie ukradłem, czy...
Wydawało mi się, że ja ci albo ci dawałam, albo ci gdzieś je chowałam.
Bo nie pamiętam, które było miejsce moje, a które twoje.
Zasadniczo to ty nie miałeś nic w swoim, więc i w twoim, i w moim są <laughs> moje wszystkie.
No nie, bo tu mam coś schowane. I w tej też jest coś w kuferku, jest wszystko pochowane. Dobra, nieistotne. Tak myślę. Więc ja już idę do ciebie i próbujemy pokonywać kolejne ten.
Dobra, spoko, ja tylko sobie jeszcze zanim ruszymy, wiesz co, bo jeśli nam zabraknie butelek, to fajnie by było, jakbyśmy, no w sensie butli, to fajnie by było, jakbyśmy mieli już jakieś glony przetopione na kolejną tą butlę z tlenem. Więc niech to się robi w tym czasie, co nas nie będzie.
Tak, no i co ja miałem jeszcze powiedzieć? Tak, że kontynuujemy od razu, a nie tam przechodzimy do jakichś od samego początku, no bo myślę, że już raz to widzieliśmy w naszym wykonaniu, nie ma sensu.
Nie, no to by było bez sensu.
No a dla nas to właściwie jest trzecie podejście do Rafta.
Jazda ziomeczek.
A ty już skakujesz? Dobra, ja już tylko zakładać.
Ból, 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 ból. Tak, bo tu jest generalnie trochę skomplikowana sytuacja, bo wszystko fajnie, ślicznie i w ogóle, tylko nie dość, że coś tu się trzęsie i to tak konkretnie, to jeszcze nie ma jakiegoś konkretnego miejsca wskazanego, gdzie tu może się znajdować jakiekolwiek wejście czy coś w tym stylu. Więc generalnie trzeba zejść pod wodę i no może być ciężko, bo ten akwalung tak średnio daje radę, a tu chyba trzeba jeszcze zejść głębiej.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, ja już poszedłem sobie w pizdu gdzieś indziej.
A, no to spoko.
Ej, ale mi jakoś szybko schodzi,
Znalazłam wejście.
Ej, ale mi jakoś te powietrze szybko schodzi.
No, po tej aktualizacji troszeczkę się, mam wrażenie, że pozmieniało. Postaraj się mnie znaleźć.
Ej, no ale... Nie mogę, muszę szybko wypłynąć, bo mi się tlen kończy.
No ja też próbuję wypłynąć, ale postaraj się, jak wypłyniesz, mnie znaleźć, bo ja znalazłam wejście. O, zdążyłam, dobra. A, jesteś obok mnie.
No ale mam butlę z tlenem założoną na ten. No bo tylko na ten ubranko się zakładało, nie?
Tak, tylko tutaj, z tego co pamiętam.
Jakoś tak dziwnie mi to nie działa. Może był jeszcze jakiś aparat tlenowy czy coś. Nie wiem, ale ja ciebie nie widzę.
W dół!
Ty jesteś pod wodą?
Tak, nurkuj.
Gdzie ty jesteś? No nie wiem, ja pikuję w dół.
Jezu. Dobrze, poczekaj, muszę cię znaleźć, bo...
No ja jestem przy meduzach.
No ja też.
I rekin wrócił jak coś.
Aha. Dobra, trzeba wypłynąć najpierw, bo my się nie znajdziemy w ten sposób.
Nie wiem, ja tu klepię rekina. Bo jest jakiś taki ospały, więc trzeba go klepać.
No, gdybym wiedziała, gdzie jesteś, to bym ci chętnie pomogła, ale niestety nie mogę cię znaleźć.
No bo też wyruszyliśmy po ciemku, no ale trudno, no. Stało się, to się stało. No ja już...
Nie, ja się wynurzam, musimy się znaleźć najpierw.
No to nie wiesz, gdzie są te wielkie meduzy.
A, dobra, to chodź do mnie. I chodź, proponuję najpierw zacząć od tego budynku.
Tylko że rekin klepie. Co, tu jest wejście?
No, poczekaj, poczekaj. O, dobra, rozgoniłam je.
No dobra, spróbujmy.
Laguna Point has all too many holes in it.
Ma zbyt wiele dziur, ale dzięki temu łatwiej można się ukryć, okej?
It makes it easy to move unnoticed. Today, I nicked a hammer.
Jesteś za mną? Chodź.
No dawaj, dawaj.
Yesterday, I took some dried meat from the foreman's
No ale ty jesteś z tyłu.
Jestem przed tobą.
stash.
Próbuję otworzyć drzwi, ale nie mogę.
It's less fun taking food since it spoils eventually.
No jak jesteś przede mną, jesteś za mną.
The watch I got from the loudmouth driller was way more exciting.
O, teraz w ogóle wskoczyło, coś się zacięło, moja droga.
I want to grab something even better tonight.
No to nie wiem, ja nie mogę dalej otworzyć tych drzwi. O, dobra, teraz poszło.
Fajnie, fajnie, tylko że mi się tlen kończy. Czekaj, to będzie tlen? Jest, tu jest tlen, chodź.
Gdzie?
Tu, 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 takie bąbelki. I się ładujesz normalnie tlenem.
A, ale jazda.
Więc jest pół biedy.
Świetne.
Więc, czyli będziemy tutaj bardzo dużo badać.
No, raczej tak.
Dobra, kibelek, kibelek, nic fajnego, nic fajnego. Tu jakiś grzejnik, nic ciekawego.
O, kurwa!
Gdzie ty znowu jesteś?
Kawałek dalej, nie wiem, coś mnie tu próbuje dziabnąć.
Rybka, rybka, za tobą, za tobą, uważaj.
Wyskakuj na powierzchnię, proponuję.
Nie no, chodź. Dziabniemy ją, już ją zabiłem.
Aha, gdzie ty jesteś? A tu. Dobra, to zbieraj, jak zabiłeś.
Żabnica.
Rebet, rebet. Coś.
No a gdzie ty znowu idziesz?
A ja mam jakąś część reflektora. Tu wlazłam tylko.
No dobra, to...
Dobra, wypływamy?
Znaczy nie, ja... Kurde, coś się zacięło. Czemu chcesz wypływać już?
Nabrać powietrza?
No po co, jak tu masz ten... Po co chcesz uciekać stąd?
No, ale tam jest przejście dalej.
No nie wiem, no ja nabrałem powietrza.
Bo tu już całość obadaliśmy, tu już nic więcej ci się nie zdarzy, chyba że, nie wiem, tu coś...
No jak nie ma nic wejścia do góry żadnego?
No właśnie tam jest wejście do góry!
O Jezu.
No właśnie o tym mówię cały czas.
No ale pomijałaś, o prosty łuk znalazłem.
Spoko. Chyba rekin znalazł ciebie.
No tak trochę. Ej, ale jakiś taki dziwny ten rekin jest.
Tak jakby średnio kontaktował, co nie?
No i średnio też mnie kontaktował, bo... No dalej. Gin.
Już go zastrzeliłam.
Dobra, podniesiony. Tam głowę rekina w razie czego wywal.
Dobra. Ja wypływam.
Ej, jakiś drinka dostałem w ogóle, gościu.
Spoko.
Drynka!
Spoko.
O, duszę się, duszę się, duszę się.
To wypłyń.
No już, już. Ja się schowałem pod te...
Spoko, ty się chowaj, ja pozbieram w tym czasie. <laughs>
Całkowicie z tego budynku wypłynęłaś, czy tak do takiej windy?
Nie, wypłynęłam w tym pomieszczeniu, w którym rybkę zabijaliśmy do góry.
Aha, no to ja inaczej wlazłem do góry ogólnie.
No bo w pomieszczeniu obok też możesz. Próbuję, czy tu się da jeszcze jakoś wejść gdzieś na inną stronę, ale...
Znowu ta sama rybka.
No to jak będziesz beze mnie, to teraz musisz poradzić bez mojego łuku. Zanim do ciebie dotrę, to zapewne ona ci zajebie.
Ała, ała, ała.
No gdzie on znowu się szlaja?
Ała, ała, ała. Ja już się ukryłem. Bo tu już za chwilę jest bez wody, wiesz? Dosłownie jeden poziom wyżej.
Dobra, nie wiem, może gdzieś tu.
Jakby to pamiętam, żebym ci strzałę oddał, bo mam 3. No dobra, ale wyżej i tak nie wejdę, więc pewnie coś tu trzeba zrobić, żeby się udało wejść. A nie, czekaj, tu jest jakieś wejście, czyli tu trzeba. Dobra, nieważne, na razie trzeba tu iść.
Nie wiem, próbuję cię znaleźć, ale...
Szukaj świecącej rybki.
Mam świecącą rybkę.
Bo ona ma mniej, jeszcze nie jestem pewna.
O, to są dwie, moja droga. Oj, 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 oj. No, no gin, no!
Ja chyba muszę przełączyć jakość. Mój komputer nie wyrabia.
Czemu? Mówiłem.
Nie, nie chcę wyjść z gry. Ustawienia, grafika.
Tu można wejść, nie?
Ogólna jakość. Dobra, zróbmy na dobrą.
No nie, no znowu!
Powodzenia. Mi się wszystko zacięło.
Toż ta rybka jest na parę hitów ogólnie.
Tylko te parę hitów też trzeba jakoś zrobić. Mi się gra zacięła całkiem.
No już. O, notatka.
I heard them talking about me this morning.
No to mnie nie ma jak coś.
They call me the Grabber. It's growing on me. I moved my cache. It's higher up now, on the new floor. Right under their noses. The foreman complained about the lack of cameras.
Znowu.
Słyszałeś, że jesteś tam?
<laughs> Like that'd matter.
No dobrze, dobrze, no jakoś sobie poradzę, no już trudno.
I wouldn't get caught even if the walls had eyes. I'm starting to get good at this.
Chyba trochę przeceniłam swój komputer.
Nie no wiesz, no jak ty chcesz nagrywać i jeszcze tego, no to trochę ciężko, no.
Jakość dobra. Jakość wody dobra. Dobra. Jakość cienia dobra.
Najwyżej tam gdzieś zrobimy cięcie i tyle, no. Znaczy to...
Typ cienia brak. Odbicie w czasie rzeczywistym to sobie zostawię. No dobra, okej, zostawię już teraz tak jak mam. Zobaczymy. Postaram się do ciebie dołączyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, tam już było tyle elementów nawalone, że to już nie na mój biedny stary komputerek. To postaraj się nie zginąć nie wiadomo gdzie, dobra? Bo jeszcze bym cię musiała znaleźć.
No nie, no ja sobie badam tu wszystko. I szczerze mówiąc nie widzę nic ciekawego w ogóle. Znaczy no samo to, że tu jest, wiesz, tak uczta dla oczu z tym, że to tak ładnie wszystko wygląda, ale...
No klimacik jest, to trzeba przyznać. O, co znalazłeś?
No jakąś paczkę. Ale coś tak co chwilę się trzęsie.
Resztki.
O.
A, jak ostrożnie, czy nie ma świecącej rybki. <laughs>
No gdzieś jest na pewno, tylko wiesz, ja bardziej chciałem namierzyć, no bo gdzieś ty byłaś w końcu, nie?
Ej, dobra, poczekaj, jestem. Wiesz co, mnie cofnęło przy samym wejściu do tego budynku, tam gdzie wpływaliśmy.
Tam, znaczy no ja cię widzę po trochu, ale to byś musiała się wyżej dostać, wiesz, bo nie ma sensu, żebym ja się cofał po ciebie, nie?
Wszystko spoko. Pytanie zasadnicze tylko, którędy ty wlazłeś na to twoje wyżej?
No a co za różnica gdzie wyżej? No po prostu musi się dostać wyżej. No bo przejście pewnie i tak jest cały czas do jednego. Że tak powiem, wszystkie przejścia prowadzą do jednego.
No, niekoniecznie, bo ja jestem tu gdzieś między jakimiś rurami.
Nie, nie wiem, ja miałem coś takiego jakby jaka taka winda jakby.
No to nie, no to ja muszę znaleźć tą jakby windę.
O, biopaliwo nie wzięłaś.
Więc coś tu nie ma wyjścia, dobra.
No ja teraz nawet nie wiem, gdzie ci pokazać, żeby to wyjść ci tam, ale...
No dobrze, poczekaj, szukam.
No cały czas schodzisz pode mną, nie? O, jest ta winda, dobra, to ja zejdę na dół.
Ja się napowietrzę. Poczekaj, poczekaj, tam jest rybka.
Tu jesteś, chodź, chodź, chodź. Patrz. O, halo.
Gdzie ty jesteś? Tu. Którędy ty wszedłeś?
No patrz, no tu jest taka ala winda. No jakby szyb windy.
Aha, no to trzeba było mówić, że przy samym wejściu.
No ja nie byłem pewny, gdzie to jest. A, powietrze, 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 powietrze. Uff, zdążyłem.
No ja na razie sobie butlę zdjęłam, bo trochę szkoda mi ją marnować, a nie wiadomo, co nas jeszcze czeka. Dobra, czy gdzieś tu jeszcze nie byłeś?
Ja w sumie... Ej, ale...
Co, już ci butle zjechało?
No musiało mi całą zjechać, ale nie wiem czemu. Też miałem całą nówkę butlę. No i ja tu badałem. I tu za chwilę gdzieś kawałek dalej jest wyjście na jeszcze wyższy poziom.
O, biopaliwo.
Ja nie pamiętam, w którym miejscu, znowu zapomniałem. Tu? Tu jest wyjście, no. Tu od razu nad nami jest wyjście jeszcze wyżej.
No, lecę, lecę, nie lecę, topię się. Gdzie były te bąbelki, kurwa?
Tu chodź, chodź, tu, chodź. Chodź na bombello, bum, bum. No i tu masz normalnie, trzeba iść tak, żeby dostać się po tych deskach takich tu.
Aha, okej, czaję.
Bo za chwilę się kończy woda i jest tyle, nie? Musisz tu wleźć, o.
Aha, czyli jakoś tak muszę zrobić, żeby... Dobra.
Tak, żeby się tu dostać, no.
No jestem, jestem.
O, ja już gubię.
Tam? Nie, tam nic nie widać.
Chwila dla ekwipunku. Bo trzeba miejsce porobić.
No właśnie, ja bym musiała też posprawdzać, co ja tu mam ciekawego.
Ja piję drinka.
Kamienia wyrzucę, linę wyrzucę, paliwko to się przyda. O, deski mogę na razie zachować.
A nie, ja wypiłem resztki smoothie. Ojoj. Ej, a ja w ogóle nie ubrałem butów, kakakasku.
Ja też na razie nie ubierałam.
Ja wszystko ubieram w piździe.
W sumie.
Bo teraz już będzie coraz gorzej. Dobra, liny nie potrzebuję.
No tylko pamiętaj, że zostaje ci wtedy jeden slot tylko, nie? Więc albo buty, albo płetwy.
No ale płetwy i tak mi się zaraz skończą.
Dobra, trzeba iść, nie ma czasu. Pokój jest taki sam jak był, czyli nic się tu nie zmieni.
Dają. Kibel, kibel, coś w wannie? Nie. Jakieś tylko
Coś straszną? Nie, jest paczka.
Gdzie?
No była, już zgarnęła.
A, okej.
Dzięki. No kurde, no!
No bo klikamy jednocześnie jak głupki.
O, cześć reflektora. Dobra, tu nic ciekawego nie ma w zasadzie.
No, w zasadzie to nie. Pytanie, czy jeszcze gdzieś coś da się wyżej? A, są następne drzwi. Te są zamknięte.
Tu są otwierable. No, znowu!
Dobra, uzgodnijmy. Uzgodnijmy, żeby tylko jedno klikało.
Ale to się nie da, bo ja nie widzę, że ty jesteś za mną. O, paczka. Hop. Pusta, dobra. Tu są drzwi otwierable.
No, poszedłeś do tamtych, dobra.
A, kibelek.
No to ja idę sobie do następnych.
Czy w kibelku coś ciekawego? No nie. Jak zwykle nie. Dobra, ty poszłaś tam, to ja idę tu.
No to zostało ostatnie pomieszczenie. Coś ciekawego?
Nie wiem, no szukam tu jakiejś części reflektora i w zasadzie jak na razie wszystko fajnie. Aha, tu u góry to za chwilę znowu będzie woda, mi się wydaje. A może nie. No ale tu jest jeszcze wyżej, więc jeszcze wyżej da się jakoś dostać na pewno.
No jakoś pewnie tak, ale na tą chwilę nic z tego. Chyba że gdzieś tu dołem można przejść.
Jak na tą chwilę? Tam się jakoś dostaje. Bo widzisz, że jest dojście. Tu prowadzi to coś? Chyba nie. A nie, to jest załamane tylko. Więc tu się nic nie da już więcej zrobić. To ci ciekawostka.
No nie, no chyba już stąd dalej się nie przejdzie. Czekaj, jeszcze sprawdźmy raz dokładnie wszystko.
No coś musieliśmy chyba pominąć. Bo na pewno po coś nam ten reflektor, nie?
No tak, ale pamiętaj, że jest też drugi budynek, nie?
Aha! Łe, no to idziemy do drugiego.
No poczekaj, poczekaj, jeszcze posprawdzam. Dobra, dobrze, ja tak myślałam, że to drabina. Lepiej sprawdzić, niż brnąć jeszcze raz całą tą drogę.
No tak, znaczy no, droga nie była jakaś turbo trudna.
No nie. Najtrudniejsze z tego wszystkiego to było tak naprawdę początek, nie?
No, muszę się przyzwyczaić do tego wszystkiego. To co?
Dobra, ja się przełączam na łuk i zakładam sobie butlę i może zamiast kasku sobie założę płetwy.
Trzeba wracać.
Jednak jakoś tak te płetwy bardziej...
No ja nie mam ani butli, ani płetwy mogę sobie założyć.
Nie, nie zrobię tego. Masz rację. Na razie szkoda, a jeszcze czeka na wypływanie ten.
No tu znamy teren, tu nie ma nic trudnego, nie?
No. Are you ready?
No idziemy, idziemy. Ja tu bąbelków nazbieram
Napompaj się. A stąd przyszliśmy?
i arrivederci Roma.
Dobra, nie stąd przyszliśmy.
Nie, no to od razu pod tym było już przejście dalej. To czemu my żeśmy poszli tu gdzieś?
Nie wiem. Dobra, napompałam się.
No i tu była od razu winda.
Aha, bo tu już wyżej nic się nie da. Ty, a obadałeś tu wszystko?
No co ty chcesz badać?
Czy tam gdzieś nie ma? Nie, nie ma, dobra.
No tu nie ma co badać.
Nie, teraz to ja muszę się jeszcze... No jak chcesz, to płynie, ale ja muszę się jeszcze napompać. Bo się rozglądam jak debil i...
Tak jak mówisz, te meduzy nas bombną?
Wiesz co, no ja w te meduzy strzelałam, zanim wchodziliśmy z łuku, bo spodziewałam się, że nas bombną, więc...
Aha, tu drugi budynek to od razu obok jest praktycznie. To fajnie by było jakby znaleźć tratwę, byśmy się mogli zrzucić z tego, co mamy i by było najlepiej.
No to w górę, w górę serca.
No ja już jestem na, wiesz... A, tu jest tratwa, dobra. No ja już jestem na początku początku. Bo tam u góry nic nie było, nie? Patrzyliśmy to wtedy jeszcze.
Tak.
No, wam tego nie pokazywaliśmy, ale wyszło jak wyszło. Pierwsze nagranie miało być w ogóle inne, ale no niestety.
Ale trochę się wszystko pokomplikowało, a ja teraz... Aha, to jest tratwa, dobra.
Się pokiełbasiło, no ale czasem i tak się wydarza. Dobra, co mogę tu pozostawiać? Na pewno muszę iść później do jedzeniowej skrzynki.
No, ty gnoju, halo tu, halo tu. Gdzie ty jesteś? No i zgubiłam go. Jak ja zgubiłam jego, to on zaraz znajdzie mnie. Kurde, wiedziałam. Już go zdążyłam trafić.
Co by tu jeszcze można? Aha, tu mam tę głowę żabicy, żabnicy. Będzie na bioten. Też jeszcze jedną zapewne powiesimy gdzieś tam na jakieś trofeum.
No, to pewnie.
Na resztę myślę, że nie ma sensu. A ja już mam 3 głowy tej żabnicy, więc jakby na luzie, nie? Tu miałem postawić to.
Aha, ja miotły nie mam, ale biopaliwo mógłbym tutaj umieścić do pełna, dobra.
O. Dobra, tak, ja na pewno bym chciała sobie nalać wody do pełna. Aha, widzę, że tu sobie.
Aha, tu jest jedna butelka w ogóle nowa. Może ja przez przypadek ją zostawiłem i nawet jej nie wziąłem.
Nie, to, ale butla z tlenem?
No, prawie pełna.
Aha. A, ja już wiem, jak to było, bo ja tam chowałam zapasowe.
Są dwie nawet. Do dwie zapasowe?
No bo wiesz, widziałam już, jak zaczynaliśmy, że tutaj jest dużo pływania pod wodą, no to <laughs> robiłam produkcję, no co?
A to już od razu 5 butel narobiłaś?
Znasz mnie.
To mogę zjeść od razu, bo to nawet nie ma sensu w ogóle trzymać. Bo ten pieczony burak daje tyle, co kot napłakał.
Ja już wrzuciłam następne glony, niech się przerabiają.
Dobra, nachłeptałem się. Dobra. Wszystko się ogranicza do tego, że muszę iść do kuchni.
Dobrze, idź. Przecież nie bronię ci wchodzić do kuchni.
No. Aha, bo my tej miski w końcu nie mamy i nawet nie masz tych zup zebrać.
No. Tam jest jeszcze jedna lina.
Dobra, bo ja tu mam jeszcze jakieś stejki. Aha, to jednego na raz można tylko takiego stejka? O Jezu. To, żebym dowalił do pieca teraz. To trzeba czekać.
Co ja ci mogę poradzić? O nie, pomyliłam.
Chyba że się położyły dwa, a ja jestem głupi. Mhm, jestem głupi. <laughs>
Nie wnikam.
Dobra. Potato. Porąbane potato.
Trochę mi brakuje strzału.
No ja mam te trzy, co ci mówiłem, nie?
To nadal może być ciutkę mało.
Nie wiem, czy mało, ale tyle mam.
Szukam wszelkie pióra, jakie się da. O, trochę widziałam strzał. Właśnie, bo ja tu miałam też biopaliwko, mogę je wyrzucić.
Wygrywacz metali lepiej zostawić, linkę lepiej zostawić.
W razie co, jak będzie potrzeba, to się wróci po niego.
Po co?
W sensie, no po wykrywacz, jeśli będzie taka potrzeba, to się po niego po prostu wróci.
Aha. Mi tak słuchawki wygłuszają, że tak średnio... Nie zawsze wszystko słyszę.
Dobra, dobra, tak się tłumacz.
A powiedzmy szczerze mówiąc, no ogólnie nie drzesz się tak jak zwykle. Więc nawet nie wiem, czy na nagraniu będziecie dobrze słychać.
Ha, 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 ha.
No właśnie, zawsze przez słuchawki cię słyszałem, a dzisiaj nie. Dobra, Dzidex, Machetix.
Dobra, to ty się tam organizuj, a ja idę jeszcze poszukać dziurek.
No czy organizuj, no zostawiam trochę tych rzeczy, bo ja wyszedłem tak zapakowany. Tu.
Nie miało większego sensu. Ale to musi być twoja skrzynka. Dobra, nieważne. Aha. Tych dzidów wszystkiego masz tyle, że masakra.
Ja jestem przygotowana.
Nie wiem, jakby co, te 3 strzały rzuciłem do skrzynki po lewej stronie.
Okej.
Czy jakkolwiek ona jest.
Okej. To oddam.
Siekiery też raczej nie potrzebuję. Chyba że ty nie wzięłaś siekiery, to wtedy ja wezmę.
Nie mam siekiery.
No to ja wezmę na wszelki wypadek.
Mam maczetę za to.
Daję tu jakiś łuk, bo ja i tak z łuku nie strzelam. Nówka, funkiel nieśmigany, młotek. Ile mamy młotków w ogóle? Bo wydaje mi się, że z 3 chyba. Nożyce. A, nożyce to wyniosę do zwierzątek. I w ogóle ten odcinek już chyba trzeba będzie za chwilę zakończyć. A już zaczniemy z nowymi siłami na nowo.
Okej, skoro tak uważasz.
No tak myślę, no bo...
Nie wiem, ile to już minęło. Ale tak, my mamy zaraz drugi budynek do obadania, więc myślę, że można.
No minęło 25 minut, więc wiesz.
O, naprawdę?
No.
Nie sądziłam, że to już tyle minęło.
Więc nie ma sensu tutaj kombinować, a mamy tutaj...
Dobra, no to co, żegnamy się, akurat robi się dzień, szybko się tutaj zorganizujemy.
Ej, nie wiem, czy tu nie trzeba będzie się jakoś dostać na tą wieżyczkę w ogóle, bo jak widzisz, tu idzie lina normalnie od niej.
Poczekaj. Mówisz, że haki to wspinaczki?
No ja wziąłem.
Ej, faktycznie!
Widzisz, jaka tu lina idzie od tego żurawia?
No, ej, dobra, idę szukać swojego. <laughs> Dobra, to my się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Dla nas to za chwilę, a dla was troszeczkę to potrwa.
No, także trzymajcie się, cześć!
Pa!